Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to jest następny odcinek serii Zagrajmy w StarCraft dwa, StarCraft dwa Wings of Liberty. E, Ostatnio wykonaliśmy, wykonywaliśmy sobie misję ewakuacja. Musieliśmy ewakuować ludzi pani doktor e, z planety. No i tak, dzisiaj co mam nowego? Możemy sobie rekrutować najemników.
Zdobyłem trochę nowych kontaktów. Sprawdź je.
A, tutaj klikamy na laptopa tego gościa. I tak, możemy sobie wybrać najemników, możemy ich po kolei rekrutować. Ja już, y, zanim zacząłem nagrywać, to już zrekrutowałem sobie piekielne psy. Są to tak jakby elitarne dwa wypalacze. Mają dodatkowo sześćdziesiąt punktów życia, dwadzieścia pięć procent do zadawanych obrażeń. No i można ich normalnie rekrutować w bazie najemników. I limit na misję dwa oddziały, czyli tylko dwa oddziały na całą misję możemy takich ziomków przywołać. Co dodatkowo mamy wieprze wojny. To są cztery elitarne Marines. Tak samo sześćdziesiąt pięć procent punktów życia dodatkowo, trzydzieści pięć procent do zadawanych obrażeń, rekrutacja w bazie najemników oraz limit na misję trzy oddziały. No i takie oto nowości. No i cóż, zacznijmy sobie misję. Tutaj możemy sobie porozmawiać, tam pochodzić, popatrzeć ciekawego. Mam tak, kantynę. E, kantyna jest już otwarta, jest to towarzyskie centrum statku, gdzie zbiera się załoga i gdzie można wynająć najemników. Czyli tutaj w kantynie wynajmujemy najemników. Nowe ulepszenia. W zbrojowni pojawiły się nowe ulepszenia. Dobrze, czyli jeszcze zajdziemy sobie do zbrojowni na chwilkę. Zobaczymy, co mamy nowego. No i kantyna, konsola zbrojowni. Zobaczymy, jakie mamy nowe ulepszenia. Dla piechoty. Dla bazy tutaj mamy tylko ten dla bunkra. A nie, już jest zakupione. Możemy jeszcze sobie to zakupić. A, a ja sobie zakupię dla piechoty coś. Coś może dla wypalacza, czy dla sanitariuszki. Może dla jednego i dla drugiego, bo starczy mi kredytów po jednej umiejętności. Yy. Aha, można to i... No dobra, to się przyda, że będziemy nie musieli, będziemy, nie będziemy musieli budować takiego do, dodatku do koszar, żeby móc sanitariuszki rekrutować bez, bez laboratorium technologicznego. Będą mogły zostać rekrutowane. No i dla wypalacza obszar ataku wypalaczy zostaje zwiększony o czterdzieści procent, czyli większy obszar, to też się bardzo przyda. No i dobra, mamy dodatkowe ulepszenia kupione, wracamy na mostek. No i co, zabieramy się za następną misję. Mapa gwiezdna.
Co my tu mamy? Trzy planety do wyboru. Meinhof, Mo-, e, Monolith, Czerwona Skała. No dobra, co mam na Meinhof?
Jim, uchodźcy z całego sektora korzystają z Meinhof jako punktu zbornego. Jednak przy takim stłoczeniu ludzi w obozach rozprzestrzeniła się jakaś epidemia.
Heliony tu mamy do odkrycia. Dobra.
Proszę, moi ludzie potrzebują pomocy. Musimy coś zrobić, zanim będzie za późno.
No i tak, na Meinhof mamy badania nad zergami. Na Monolith.
Chłopaki z Mobiusa sądzą, że następny artefakt jest na świecie zwanym Monolith. Podobno pilnują tego protosi. Grupa fanatyków. Jacyś Taldarimowie. Nie rób się sentymentalny i nie myśl, że ci Taldarimowie to twoi starzy protoscy kumple, bo tak nie jest.
Przepraszam. Dobra, przepraszam. Okej, Monolith mamy badania nad protosami. I Czerwona Skała.
Słyszałem, że słynny Jim Raynor wrócił do gry, ale ma pusto w kieszeniach.
Mhm.
Na planecie Czerwona Skała znajdują się najwartościowsze złoża minerałów. Ale po inwazji zergów Kel Moriańczycy spakowali manatki i opuścili to miejsce. Kilku przedsiębiorczych facetów mogłoby tam zbić fortunę.
Dobra, jeżeli chodzi o tę misję, na Monolith robimy tą misję dla pani doktor.
Spotkaj się ze mną na Czerwonej Skale.
Mamy plus dwa badania nad zergami. Na Monolith to robimy to tak jakby dla Tychusa, w sensie z Tychusem. E, I mamy tu badania nad protosami, ale jako że robiliśmy wcześniej już badania nad zergami, to tą kampanię sobie przejdziemy tylko i wyłącznie z badań nad zergami. Dlatego bierzemy sobie Czerwoną Skałę, bo tutaj mamy tych badań najwięcej. A to, że to jest dla Gabriela i on tam później będzie... To zobaczycie. E, tu jest więcej po prostu badań nad zergami, dlatego zaczynamy misję diabelskiej igraszki.
Czerwona skała. Przeklęte miejsce. Czy wspominałem już, jak nie znoszę wulkanicznych planet?
Dobrze, że ci się udało. Jestem Toż. Pomożesz mi wydobyć minerały i sprawię, że będzie to warte twojej uwagi.
Gdzie jest haczyk?
Niestety to miejsce jest nieco niestabilne. Niżej położone tereny co kilka minut zalewa lawa. Oczywiście to tam można znaleźć najbogatsze złoża minerałów. Ale to nie powinno stanowić problemu dla takiego twardziela jak ty.
Komandorze, odbieram również biosygnatury zergów na powierzchni. Będziemy musieli wydać część zebranych minerałów na samą obronę. A im więcej wydamy, tym bardziej się to przeciągnie.
Lawa i zergi. Moje dwie ulubione rzeczy. Zróbmy to.
No dobra, zróbmy to. Misja to tak samo czasowa. Dość. Będziemy musieli zbierać te minerały z tej z czerwonej skały. No i zobaczymy. Będziemy się starać budować jak, jak najmniejszą, wystarczającą obronę. No i zbierać jak najwięcej tych minerałów. Będziemy, mamy do dyspozycji żniwiarzy, czyli tych latających, e, latających żołnierzy. Oni będą mogli prze, tak jakby przelatywać przez różne takie wzniesienia, mm, czy właśnie skały. Zobaczymy zaraz, jak ta misja będzie wyglądać. To się niech załaduje. No dobra. Okej, mamy tak, misję tutaj zaczynamy. Mamy oczywiście, tu już zbierało nam minerały, musimy zebrać ich osiem tysięcy.
Szeregu, chłopaki.
Dobra, możemy tutaj przejść, zobaczymy. Weźmiemy od razu dwóch. Może nawet nie jednego. Ale cóż, na razie niech się zbierają.
Czekałem na ciebie.
Trzeba tutaj oczywiście ten teren przeczesać, moim zdaniem.
Potwierdzam.
Aha, i teraz jak mamy taki dźwięk,
E R K gotowy.
to znaczy, że...
Dołożyć komuś?
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Lawa się podnosi.
Aha, czy musimy uciekać?
Natychmiast zabierz te E R K na wzniesienie.
Czy musimy po prostu zaczekać, aż się lawa podniesie? Możemy w tym czasie zbudować rafinerię. Chociaż nie wiem, czy to będzie potrzebne. Nie, to nie będzie potrzebne. No i lawa się podniosła, jak widzicie. Aż nie do takiego wysokiego stopnia. Cały obszar zakryty lawą. No i dobra, schodzi już. Możemy z powrotem wracać R K do roboty.
Można kontynuować operacje wydobywcze.
Ten licznik pokazuje przewidywany czas pozostały do pojawienia się lawy. Przenieś wszystkie jednostki i budynki na wyższy teren, kiedy ma to nastąpić.
Rozumiem, czy co pięć minut mamy lawę. Jasne.
Gotowy do akcji.
No dobra, przejdziemy sobie tutaj, poszukamy tych nowych...
Ta jest.
<clears throat> Przepraszam, nowych źródeł.
Przyjąłem.
Tu już mamy jakieś. Dobra.
Nie mogę się... Uwaga, idzie się.
No i oni niech sobie tam zbierają.
Czekałem na ciebie.
Lecimy w dół.
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował.
Idziemy sobie w dół. Czyli co tutaj mamy?
Dawaj!
Eee, <laughs> na razie pusto.
Nie mogę się doczekać.
To mogą być zergi, więc też trzeba uważać. Kolejne jakieś źródło minerałów.
Biorę się za to. Dlaczego nie? Tempo, tempo, tempo!
Mam paru kumpli, którzy ci pomogą. To żniwiarze.
Żniwiarze, mówisz? Cholera, kowboju, musimy wyszkolić więcej tych gości. To niezłe zakapiory.
Aha. Tu są zergi.
Lękaj się żniwiarza.
O, super, mamy już właśnie żniwiarzy.
Komandorze, na skanerze widać duży obiekt biologiczny, niedaleko pańskiej pozycji. To chyba brutalisk. Jeśli udałoby się go zabić, to moje, to znaczy nasze badania by na tym skorzystały.
Słucham uważnie.
Dobra, rozumiem. No, możemy tymi żniwiarzami tutaj skakać.
Ruszam. To wszystko?
O, i zbierać te minerały tutaj.
Zgoda. O tak, dziecinko. Może być.
O, uciekaj, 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 uciekaj.
Jak najbardziej.
Zebraliśmy sobie te minerały, wracamy.
Nic. Czemu nie?
No, trzeba zrobić jakiś troszeczkę małą armię. Mamy już tysiąc. Będziemy się przemieszczać w tym centrum dowodzenia nad kolejne te źródła.
W okolicy przepadło kilku moich chłopaków. Zechcesz sprawdzić, czy wciąż żyją? Załatwione.
No dobra, ja tymi ogólnie będę się poruszał.
Tak, w rzeczy samej. Idę, idę.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Tutaj mamy dodatkowo teren, na który możemy się
W porządku.
e,
Jak najbardziej.
ewakuować.
W porządku. Ruszam.
No i dobra, lecimy dalej.
To wszystko?
Tutaj są jeszcze dodatkowe zergi, ale nie groźne.
Czemu nie dałbym rady? Idę, idę.
Dodatkowe darmowe jednostki zawsze spoko.
Toż wysłał cię na pomoc? W samą porę. Wypełnijmy ten kontrakt i zabierajmy tyłki z tej planety.
Dobra, spoko. O, tutaj mamy dodatkowo dodatkowych żniwiarzy.
Będzie niezła zabawa. Słucham uważnie. Śmierć z wysoka.
Czyli widzicie, jednak warto opłaca się, opłaca się penetrować mapę całą.
Zgoda. O tak, dziecinko. Zgoda.
Dobra, gdzie mamy dodatkowe pola minerałów?
To wszystko?
Mamy je tutaj, także warto było przenieść centrum dowodzenia
Ruszam.
Uwaga, idzie się!
gdzieś tutaj. O, już od razu mamy H R K w środku.
Co to jest, Wanie? Może być.
Czyścimy sobie tu tylko teren.
Nic. Czemu nie dałbym rady? Tak, w rzeczy samej.
Dobra, mamy minutę czterdzieści. No ale leci to troszeczkę wolno.
Co? Chcesz czegoś?
Przydałaby się nam pomoc.
Jak najbardziej.
Dobra, coś tu na nas atakuje.
W porządku.
Czyli tak, na razie zbieramy tutaj te źródełka.
Ruszam.
Tutaj mamy oczywiście pole, e, na które możemy uciec.
Tak, w rzeczy samej. O tak, dziecinko.
Dobra, no i oni sobie tu niech stoją na razie. Tutaj baza jest broniona przez pięciu Marines.
Wydasz jakiś rozkaz?
Dodatkowo wyszkolimy sobie sanitariuszkę, żeby leczyła tych ziomków. To będzie moja tak jakby ochrona bazy.
Jest już lekarz?
W ramach przypomnienia, komandorze. Im więcej minerałów wydamy na wojsko, tym dłużej potrwa osiągnięcie celu.
Dobra, widzę.
Niech pan dobrze nimi gospodaruje.
Co?
No spoko, spoko. Bardzo dobrze nimi gospodaruję.
Masz coś, co mógłbym zabić?
Przynajmniej jednostki dostaję za darmo. Dobra, tu jest ten Brutalisk. Eee, dostaniemy za niego punkt badań, także warto by było jednak zrobić jakąś armię i tam polecieć go zabić.
Zróbmy to. Załatwione.
Eee, co prawda nie będzie to łatwe zadanie. No trzeba tutaj chronić tych robót. Dobra, dwadzieścia sekund. No dobra.
Kupa roboty, co?
Pole rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Wzniesiemy się.
Lękaj się żniwiarza.
Dobra, niech oni sobie tutaj już uciekną.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Wystraszyłeś mnie! W drodze!
Tutaj też trzeba ich uważać. No dobra, chyba nic mi nie zginęło. Mój budynek lata, więc nie zostaje obrażeń. Oni zostali ewakuowani. No więc tak. Mamy to niecałe trzy tysiące minerałów. No dobra, lecimy dalej z tymi minerałami.
Tak! Tak?
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Ląduj, panie.
Co?
Zwarty i gotowy.
No i dobra, możemy teraz lecieć e, tutaj.
Słucham uważnie. W porządku.
Pole minerałów wyczerpane.
Zrobimy sobie pole minerałów wyczerpane, czyli tutaj już się kończą mi te minerały. Będzie trzeba lecieć w to miejsce.
Co to jest warte? Jak najbardziej.
Okej, dobra, polecimy sobie jednak może tutaj, spróbujemy tymi mm, coś działać, tylko niech najpierw zostaną uleczeni.
Może być. Ruszam. Zgoda. Tak?
Mogę tych żniwiarzy rekrutować. No i dobra, no na razie tak to wygląda.
Gotowy do akcji.
trzy tysiące minerałów zebranych na osiem.
Baza jest atakowana.
No masz. Szybko, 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 szybko.
Śmierć wysoka.
Tutaj atakują mnie.
Pole minerałów wyczerpane.
Zostawić na chwilę i
Pole minerałów wyczerpane.
Nic, czemu nie dałbym rady.
lecimy tutaj teraz. Pole minerałów wyczerpane, czyli tutaj już mamy końcóweczkę. Niech oni zbiorą na spokojnie to wszystko.
Załatwione. To już wszystko?
Warto by było wykorzystać każdy, yy, każdy minerał.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
A ja się tutaj udam.
Zróbmy to.
Jak, no jak padną, no najwyżej...
Idę, idę.
Ee, to najwyżej zrobię ich od nowa.
O tak, dziecinko.
Tu też trzeba uważać, przeczesać dokładnie kawałek po kawałku.
W porządku. Może być. Będzie bolało.
No i mamy brutaliska.
Strzelać i uciekać!
Atakujemy go. O, masz.
Tak, w rzeczy samej.
Pole minerałów wyczerpane.
Zaczęło się.
Ja go tak zabiję.
Jak najbardziej. Na pochybę!
Pole minerałów wyczerpane.
Zgoda. Nic, czemu nie dałbym rady. To już wszystko? Cała masa bólu.
Pole minerałów wyczerpane.
Kurde, ucieka, zobaczcie jednak. Ale dobrze, jak ucieka, to go o, spokojnie zabiję.
Będzie niezła zabawa.
Skoro ty jesteś ze mną, ja jestem z tobą. Masz tu współrzędne najbliższych złóż minerałów.
No i padaj. I dokładnie, trzy, trzy badania nad zergami dostaliśmy.
Jak najbardziej.
W sumie mogłem tak od razu, poświęciłem jednego żołnierza.
Idę, idę. Twoi ludzie szybko pracują. Mamy już połowę potrzebnych minerałów.
Już cztery tysiące. Dobra, wzniesiemy się tym.
Pole minerałów wyczerpane.
Wylądujemy w, w tym miejscu.
Złe wieści? Ta.
Pola minerału wyczerpane, czyli... No dobra, idzie w miarę ładnie. Powiem szczerze, teraz będziemy tutaj pilnować tego terenu.
Masz coś, co mógłbym zabić?
Tylko warto by było tutaj oczywiście przeczesać, bo tutaj będzie...
W porządku. Załatwione. Nic, czemu nie dałbym rady.
Tutaj będzie, nie wiem...
O tak, dziecinko.
Będzie trzeba na wyższy teren przelecieć.
Może być. Zgoda.
Dobra, niech to sobie spokojnie wyląduje. A ja przylecę tutaj.
To już wszystko? Jak najbardziej.
Bardzo fajne te jednostki na tą mapę są, gdyż y, mogą właśnie przeskakiwać przez takie o.
Może być. To już wszystko? W porządku. Ruszam. Nic, czemu nie dałbym rady.
Kurde, ten z, y, ultralisk strasznie boli.
Zróbmy to.
Rój zergów.
Idę, idę.
No dobra, tutaj nie będę raczej tej bazy atakował.
Tak, w rzeczy samej. Zaczęło się. Załatwione. Jak najbardziej.
Pole minerałów wyczerpane.
Masz coś, co mógłbym zabić. O tak, dziecinko.
No dobra, mamy sześć tysięcy już. Zaraz możemy skończyć tą misję, czuję.
Zgoda. Ruszam.
No tak wysoko nie skoczę niestety.
Tak, w rzeczy samej. Zgoda. Może...
Dobra, zbierać, zbierać.
Baza jest atakowana.
O Jezus, znowu mnie atakuje.
Słucham uważnie.
Będzie trzeba rozwalić tą bazę w końcu.
Cała masa bólu.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No dobra.
Śmierć z wysoka.
Nie wiem, czy spróbować coś zaatakować.
Jak najbardziej.
Może spróbuję. Najwyżej ich zrobię jeszcze raz.
Pole minerałów wyczerpane.
Dobra, tą wieżyczkę zaatakujemy od, od dołu.
Zróbmy to. Idę, idę.
Jakimiś bombami rzucają. No nieźle.
Na pochybę!
Dobra.
Strzelać i uciekać!
Eee, spokojnie. Damy radę.
Nic, czemu nie dałbym rady.
Jest jakaś wieżyczka przeciwlotnicza.
Będzie bolało.
I atakujemy.
Zaczęło się. Będzie niezła zabawa.
Dobra, co, co tu się dzieje? Oj, trzeba uważać, trzeba uważać. Zlot.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Kupa roboty, co?
Trzeba uciekać tymi ziomkami. O, bardzo dobrze, lekarz przyszedł.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
No dobra. Ogólnie co mogę? Tutaj laboratorium techniczne, ile to jest? pięćdziesiąt. Dobra, może być. No dobra, lawa się podnosi. Moi są u góry. Dobra, zaraz będziemy kończyć tą misję, coś czuję, bo już tylko tysiąc siedemset się zostało. A ja sobie jeszcze dodatkowo zniszczę ich bazę.
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
No, lądujemy. Lądujemy, wydobywamy do końca.
Warty i gotowy.
Rozbudowa ukończona.
Można wracać.
Złe wieści?
Można wracać i wykończymy ich. No w sumie w miarę szybko to poszło, powiem wam.
O tak,
dwudziesta minuta.
Pole minerałów wyczerpane.
No i niszczymy ten budynek.
Prawie gotowe, panie Raynor.
O, jeszcze tylko trochę.
Jeszcze tylko trochę minerałów.
Półtorej tysiąca. Ojej, strasznie dużo tych wyskoczyło z tego budynku. Ale zobaczcie, jak rozwaliłem dodatkowo, to mam dodatkowe minerały. Te larwy już małe.
Nic, czemu nie dałbym rady?
A, nie można atakować y, jednostek naziemnych. A, cel musi być jednostką naziemną, sorry.
Baza jest atakowana.
Ojej, znowu. Ale że oni atakują budynek, a nie R K, bo tam budynek to kij. No, lecimy, lecimy, lecimy. Bronimy. Bardzo fajnie te żniwiarze, ci żniwiarze są. Bardzo przydatne jednostki.
Jak najbardziej.
Powiem szczerze. No jeszcze tylko pięćset.
Pole minerałów wyczerpane.
To jest następne.
Idę, idę.
O, tu mogą przeskoczyć, bardzo dobrze. I kolejne minerały.
Tak, w rzeczy samej.
O, wracać, wracać, wracać. Tu jest błąd. Tutaj źle po to poszedłem.
Zróbmy to. Zgoda.
No dobra, wskoczcie sobie tutaj.
Rady.
A, to jest taki schodek, ale fajnie. Bardzo fajnie pomyślane, żeby tymi żniwiarzami móc się poruszać po, po całej mapie.
Pole minerałów wyczerpane.
Dobra, nie ma co tutaj. O, i koniec.
Dobra robota, chłopaki. Mamy już to, po co tu przybyliśmy. Teraz zabierajmy się z tej dziury.
Już koniec. Jesteś naprawdę tak dobry, jak powiadają, panie Raynor. Myślę, że ty i ja będziemy jeszcze rozmawiać o kolejnych interesach.
No i dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dość taka misja wydobywcza, diabelskie igraszki. Dostaliśmy tak, piętnaście punktów osiągnięć za wszystkie zadania, no i tutaj na wyższych poziomach trudności są. No i tak, ile dostaliśmy badań nad zergami? Trzy. Zabity brutalisk, tak, czyli fajnie mamy sto tyś-, sto dziesięć tysięcy kredycików. No i dobra, to było na tyle. Jeżeli wam się podobało, to ocencie to nagranie. Dodajcie w komentarzu własne sugestie. No i subskrybujcie kanał. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w StarCraft dwa Wings of Liberty. Do zobaczenia. Cześć.